Siemano, prosto z Manchesteru. Sprawa transferu Alejandro Garnacho jest to temat, który w ostatnich tygodniach przejawia się na bieżąco i mam wrażenie, że dosyć mocno dzieli fanów Manchesteru United. Są zwolennicy tego rozwiązania, którzy chcą, żeby Argentyńczyk odszedł za pewną kwotę. Są tacy, którzy wypchnęliby go po prostu, a są również tacy jak ja, którzy by go absolutnie nie sprzedawali. Podyskutujmy chwilę o tym. Zapraszam na Tylko United. Już na samym początku znacie moją opinię. Ja Alejandro Garnacho zostawiłbym w drużynie. Za chwilę powiem wam dlaczego. Natomiast absolutnie rozumiem tych, którzy Garnacho by się pozbyli. Jestem w stanie przyjąć argumenty o tym, że on gra słabo, że jest jeźdźcem bez głowy, że się nie rozwija, że jest taki, siaki, że ma ego, że po prostu w ogóle same złe rzeczy można o nim powiedzieć, trzeba się go pozbyć jak najszybciej. Okej, ja jestem w stanie taki punkt widzenia zaakceptować, natomiast nie pokrywa się on z moim. Ja uważam, że tak, Garnacho ma pewne problemy. Ja bardzo często krytykowałem u niego jego samolubność, niedostrzeganie kolegów, zapatrzenie takie w siebie, ego, które zaczyna bardzo szybko się rozwijać w niebezpieczną stronę. Natomiast ja w Garnacho widzę też potencjał na skrzydłowego, który będzie stanowił o zespole na wysokim poziomie. Ja widzę Garnacho jako piłkarza, który absolutnie może być jednym z czołowych zawodników Premier League i dodatkowo, co jest argumentem dla mnie jakby nie do podważenia, ten gość ma dopiero dwadzieścia lat. dwadzieścia lat. A wielu fanów Manchester United oczekuje od niego dojrzałości, jakby miał co najmniej dwadzieścia sześć, wchodził w swój prime albo już w nim był i powinien ciągnąć cały ten zespół. W każdej normalnej drużynie piłkarze nastoletni, dwudziestoletni, to są zawodnicy na początku swojej przygody piłkarskiej. U nas Garnacho jest traktowany, jakby to był jeden z liderów tej drużyny i to od niego wszystko zależało. Nie jestem w stanie w ogóle zrozumieć takiej narracji. Absolutnie do mnie nie dociera to, że on jest krytykowany tak, jakby był piłkarzem, który by tu od wielu lat zawodził. Tak absolutnie nie jest. W tym sezonie oczywiście on nie jest dobry. Garnacho nie gra dobrze w tym sezonie. Ale czy my szczerze, poza Amadem Diallo, możemy o kimkolwiek powiedzieć, że w tym sezonie gra dobrze?
Zastanówmy się i wszyscy wy odpowiedzcie sobie na to pytanie, kogo w tym sezonie tak naprawdę można wyróżnić. Można wyróżnić właśnie Amada Diallo głównie, za to jak się prezentuje. Natomiast Garnacho ma zjazd formy. Tak samo jak Kobbie Mainoo, na którego tematy też się pojawiły już głosy, że powinniśmy się go pozbyć, że on się nie rozwija i tak dalej, i tak dalej. Kolejny dla mnie absurdalny w ogóle przykład. Mainoo czy Garnacho, oni dopiero zaczynają swoją piłkarską przygodę. Jeżeli chodzi o Garnacho, bo tutaj na nim się skupiamy, ja absolutnie nie rozumiem tego stwierdzenia, że on się zatrzymał, że to z niego już nic nie będzie, trzeba się go pozbyć i tak dalej. Czy naprawdę oddanie Garnacho za te potencjalnie pięćdziesiąt milionów funtów to jest taki dobry interes? Patrząc na to, kim Manchester United się potencjalnie interesuje w zamian za Garnacho, ja nie jestem tak przekonany, bo ja nie uważam, żeby piłkarz z Serie A, z drużyny, która tam dołuje, cały ten Patrick Dorgu, był dobrym rozwiązaniem. Absolutnie uważam, że to jest przestrzelony pomysł i będziemy tego po prostu żałować. Jeżeli w ogóle jeszcze oddalibyśmy Garnacho potencjalnie do Chelsea, to już dla mnie w ogóle by był totalny absurd. Oby do tego nie doszło. Z mojego punktu widzenia, ja się nie zgadzam po prostu na taki transfer. Ja rozumiem, że kwestie finansowe przez te idiotyczne przepisy ligowe, ten cały zrównoważony rozwój i tak dalej, są trudne w tej chwili. A Garnacho jest piłkarzem, który z naszych wszystkich asów generuje jako takie zainteresowanie. Natomiast żeby pozyskać jakiegoś kota w worku, my oddajemy piłkarza, który udowodnił nam wszystkim, że jest w stanie rywalizować w Premier League. W przeciwieństwie do tych ludzi, którymi Manchester United się interesuje. Czyli ten Dorgu, zdaje się był tam jeszcze jakiś Nenes z Salzburga bodajże. Też. To jest ponoć piłkarz już, nie wiem, czy tam jest dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery lata. Serio? No my chcemy dwudziestolatka zastąpić kimś takim, kto z mojego punktu widzenia nie znaczy wiele. Bo to jest piłkarz anonimowy. Z punktu widzenia piłki tutaj angielskiej. Natomiast Garnacho nie. Garnacho to jest piłkarz, który przyszedł, oczywiście przyszedł do nas z Atletico Madryt, do naszej akademii, rozwinął się w niej i według przepisów on jest traktowany już jako nasz wychowanek. Więc oczywiście na nim jesteśmy w stanie zarobić w miarę dobre pieniądze z punktu widzenia takiego czysto finansowego, bo będzie on liczony jako całkowity zysk.
No ale jeżeli my mamy wydać na takich zawodników, to ja się absolutnie nie zgadzam. Garnacho według Transfermarkt rozegrał dla nas sto osiemnaście meczów. Strzelił dwadzieścia trzy bramki, zaliczył czternaście asyst. Oczywiście, ja rozumiem, to nie jest nic fantastycznego. Jak popatrzymy na to czysto statystycznie, no to mocno średnio, można powiedzieć wręcz, że słabo. Natomiast trzeba pamiętać, tak jak mówię, o wieku Garnacho. dwadzieścia lat. sto osiemnaście meczów. Dla wszystkich, którzy krytykują Garnacho za to, że jest słaby, za to, że gra samolubnie, że się nie rozwija, że jest jeźdźcem bez głowy. Czy pamiętacie początek Cristiano Ronaldo w Manchesterze United? Zobaczcie sobie na spokojnie, jak zaczynał Ronaldo. Jak on wyglądał, ile strzelił bramek, ile zaliczył asyst. Zestawcie to sobie z Alejandro Garnacho. Myślę, że wtedy do was mniej więcej dotrze, co ja chcę przekazać. I ja tutaj nie mówię, że Garnacho to jest talent na poziomie Cristiano Ronaldo. Uważam, że nie. Uważam, że Garnacho nigdy nie będzie nawet blisko tego, kim stał się Cristiano Ronaldo w piłce nożnej. Natomiast to nie znaczy, że my mamy szukać tylko talentów na poziomie Cristiano Ronaldo, bo to może być dosyć skomplikowane, zwłaszcza w sytuacji, w jakiej obecnie jest Manchester United. Natomiast Garnacho, który podejrzewam z racji przebywania w tym klubie już paru, paru lat, ma do niego jakieś przywiązanie. Jest związany z fanami, z ludźmi, którzy oglądali go, jak grał w drużynach młodzieżowych, z ludźmi takimi jak ja, którzy widzieli, jak Garnacho wyglądał w drużynie młodzieżowej, jak wchodził do pierwszego zespołu, jak się prezentował. Przypomnijcie sobie, jak my wszyscy uwielbialiśmy Garnacho, gdy ratował nam skórę w poprzednim sezonie, gdy grał mecze niektóre naprawdę świetnie, gdy po wejściu z ławki on był jedynym, który dawał impuls i sprawiał, że ta drużyna jako tako zaczynała wyglądać. Wielokrotnie oczywiście go krytykowaliśmy, tak jak już wspomniałem, ale ile radości on nam dał. I ja jestem przekonany, że on będzie w stanie czynić to nadal. Tylko Amorim, jego sztab, ludzie odpowiedzialni za rozwój Garnacho muszą nad nim popracować. Więc może pozwólmy trenerom, żeby dali temu talentowi rozkwitnąć. Dlaczego mamy się pozbywać Garnacho? Tylko dlatego, żeby kupić jakiś dwóch, potencjalnie jednego, bo jak pojawia się cena za tego Dorgu, no to raczej nie wystarczy nam na jakieś wielkie szaleństwo. I serio? My chcemy zamienić Garnacho na kogoś takiego? Chcemy zamienić gościa, który rozegrał już ponad sto meczów na poziomie Premier League, na kogoś, kto tam obija się w dolnych rejonach y, Ligi Włoskiej?
Dwudziestoletni Duńczyk, coś wam to mówi? Już mamy takiego jednego, za którego wydaliśmy potężne pieniądze, a niewiele z tego wynika. I ja oczywiście jestem za kupowaniem utalentowanych piłkarzy, często mniej znanych, których skauci wypatrzą, znajdą, polecą do Manchesteru United. Ale no, naprawdę? Jak się patrzy na tamtego gościa, nie jest to jakiś wielce wyróżniający się talent na poziomie młodych piłkarzy w Europie. A zobaczcie, że jak pojawiła się informacja, że Manchester United zaakceptuje oferty za Garnacho czy Mainoo, od razu pojawili się chętni. Od razu. I to nie pojawiły się jakieś losowe drużyny, tylko dosyć takie sensowne. Bo Napoli czy Chelsea to nie są jakieś tam jaśki. I my, jako fani, obrzucamy się błotem i tak dalej z powodu różnych opinii na temat transferu tego piłkarza, zamiast pomyśleć sobie, oczywiście ja wam nie chcę mówić, co wy macie myśleć, ja przedstawiam tylko swój punkt widzenia. Ale jak my możemy jechać po piłkarzach, którzy są nastolatkami, no Garnacho już ma dwadzieścia lat, no to już wiadomo, w pełni dorosły, rozwinięty chłop, już nic z niego na pewno nigdy nie będzie, bo niektórzy tak wieszczą, niektórzy tak mówią, nic z niego nie będzie, koniec, kropka. I może tak być. Może Garnacho zostanie takim jeźdźcem bez głowy do końca swojej kariery. Ale może Amorim będzie w stanie go oszlifować i sprawić, że będzie to naprawdę fajny piłkarz na poziom angielskiej ligi. Zwłaszcza, że on pokazał, że ma pewne takie cechy, które pozwalają mu istnieć w tej piłce. I ja, tak jak mówię, mam nadzieję, że Garnacho od nas nie odejdzie. Manchester United nie powinien sprzedawać młodych talentów, przeciwnikom szczególnie, takim jak Chelsea, za, umówmy się, dosyć śmieszne pieniądze jak na dzisiejsze standardy. Bo pięćdziesiąt milionów funtów za dwudziestoletni talent z ligi angielskiej to jest śmiech na sali. Zobaczcie, za ile Chelsea kupiła Caicedo. Zobaczcie, ile kosztują nastoletni piłkarze, którzy już sprawdzili się na poziomie ligi angielskiej. I się zastanówcie, czy te pięćdziesiąt milionów za Garnacho to są naprawdę pieniądze, które warto rozważać. Jeżeli to by była oferta na poziomie stu milionów, wtedy możemy dyskutować o tym. Chociaż ja i tak raczej byłbym za tym, żeby Garnacho pozostał. Głównie dlatego, że obecnie nie wierzę, że Manchester United sprowadzi nam piłkarzy lepszych, którzy zastąpią Garnacho tak, jak powinni. Jeżeli ja bym miał gwarancję, że pieniądze pozyskane z Garnacho zostaną przeznaczone na zawodników takich, jak ja sobie wyobrażam w Manchesterze United, byłbym w stanie się na to zgodzić. Jeżeli Manchester United poszedłby po wahadłowego z prawdziwego zdarzenia, takiego jak na przykład Ryan Ait-Nouri, ja bym nie protestował. Jeżeli dodatkowo Manchester United wyciągnąłby za Garnacho duże pieniądze, które pozwoliłyby na, powiedzmy, pakiet dwóch piłkarzy z Wolverhampton, czyli Ait-Nouriego i Cunhę, ja absolutnie nie miałbym nic przeciwko, żeby zrobić taki deal. Ale w tym momencie, jak ja widzę, co planują ludzie związani z Manchesterem United przy potencjalnym odejściu Garnacho, opadają mi ręce. A dodatkowo tutaj jest taki apel do fanów. Nie zapominajcie o skreślaniu piłkarzy takich jak Garnacho czy Mainoo, że to są dzieciaki w poważnej piłce. I nie każdy wielki piłkarz w ich wieku już pokazywał to, że będzie to jeden z najwybitniejszych piłkarzy w historii. Także zastanówcie się. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, jak wy zapatrujecie się na sprawę Garnacho. Jak zwykle podyskutujmy o tym, a na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!